Halo, halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z Devil May Cry jeden, misja szósta o nazwie Zło w Waterways, w podziemiach, w kanałach, coś takiego, dobra. Ja sobie zrobię power upa, kupię sobie coś ekstra, czyli innymi słowy Holy Water, czyli wodę święconą. Starczy mi na jedno to. Stinger poziom drugi, ale ja wiem, co byłoby super. Podbicie, air hike, czyli innymi słowy podbicie. Nie mam wystarczająco dużo orbów. No dobra, okej, no trudno. Ile to tam trzeba było? cztery tysiące. W Devil May Cry jeden mając dwadzieścia tysięcy orbów jest się bogaty. Tutaj niekoniecznie. <laughs> Dobra. No to lecimy. W tą stronę. A. Jeszcze przy okazji niebieski fragment kuli. Dobra. Mm, teraz tutaj. Ok, co my tu mamy? Jakiś przedmiot, który tu sobie czeka na zebranie. Zardzewiały klucz. Mhm. Pasożyty społeczne wyszły na żer. Super. No. No, nie macie, dziękuję bardzo. Już po sprawie? O, już, po kłopocie. O, myślałem, że ich jest o wiele więcej. Dobra. pięćset dwadzieścia trzy orby. Spoko. Nie wiem, znajdę coś tutaj ciekawego? Nic. Tu nic nie ma. To teraz tutaj. Spoko. Spadaj ode mnie, leszczu. Dobra. Anulujemy sekwencję animacji, super. Nie wykonujemy całego kombosa, bo nie ma po co. Nie ma takiej potrzeby. Shotguna na twarz. Dziękuję bardzo.
Wchodzimy tu. Użyłeś zardzewiołego klucza. Fajnie, super. To mi się podoba. Tu. Mhm. Mogę tu? Mogę tu. A. Dobrze wiedzieć, że tu były zielone orby. Fajnie. No i super, kolejny przyjemniaczek. Jeszcze mi się śmieje prosto w twarz, nieźle. Użyjemy teraz Holy Water. Ała! Przecież umarłeś! Ała! O, nie ma opcji. No wyłaź żeż. Dziękuję panu bardzo, że umarłeś. Super. Dawaj orby. No i pięknie. Guiding of Light. No i przy okazji misja, misja ukończona, no nieźle. cztery minuty. dwanaście sekund. trzysta dwadzieścia pięć orbów. Ranga C. Seriously? Ale bieda. Ale słabo. Dobra, zapisuję. Tutaj. Okej. Tak. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!